Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Po kwadransie gry.
Tak jest, tak jest, kwadrans gry, naprawdę dobrze się to ogląda. Mam tylko jedno takie poczucie, że mimo wszystko Ruch lepiej sobie radzi przy piłce. Lepiej sobie te ataki konstruują tutaj na połowie przeciwnika.
Rumin, no teraz pierwszy raz ogrywa Kasolika. Mikita spojrzał, Rumin przyłożył nogę. Ależ dobra akcja teraz G K S-u Tychy. Jeszcze jedno dośrodkowanie, Rumin i piłka w siatce, ależ to, to był błąd defensywy Ruchu i myślę, że bramkarza również. jeden do zera dla gospodarzy.
Świetnie sfinalizował dośrodkowanie Koziny, ale tutaj...
On to zaczął, on zagrał do Mikity i już mógł to skończyć.
Już tutaj był blisko, tak jest, ale się podniósł, pozbierał i proszę bardzo.
Ale piłka, piłka zagrywana na, nie wiem, trzeci metr. Szywacz bardzo blisko, także pozostali obrońcy i bramkarz, odnoszę wrażenie, też mógł szybciej ruszyć do tej piłki. Jest jeden do zera. Tych stworzonych sytuacji, bo była i, i poprzeczka, i teraz ta y, sytuacja Koziny. Także wynik mógł być jeszcze bardziej, jeszcze lepszy dla drużyny gospodarzy.
Tak, ale taki...
A teraz szansa i piłka w siatce, jest remis. No to jest właśnie cały urok także tego starcia derbowego.
I przed chwilą znowu chwaliliśmy G K S Tychy, a tu proszę bardzo, Ruch Chorzów zdobywa swoją bramkę. jeden jeden.
czterdziesta minuta spotkania. Wydaje mi się, że Swędrowski, tak?
Tak jest. Świetnie się tam znalazł. W polu karnym Wójtowicz, tak, takie podanie.
A dośrodkowywał Wójtowicz. Rocznik dwa tysiące trzy, jak przed momentem Kasolik, ale to jest gra do przodu.
Tak, ale też y, trzeba powiedzieć uczciwie, że trudniej konstruować ataki, gdy w ten sposób drużyna przeciwna broni swojej bramki, a więc praktycznie całym zespołem, ale teraz strata i znowu świetnie reaguje na to Ruch Chorzów.
No i Pląskowski! Gol! dwa do jednego dla Ruchu Chorzów.
Proszę bardzo, właśnie to jest to, Ruch Chorzów znakomicie realizuje, realizuje się w tych reakcjach po stracie. Momentalnie odebrali tą piłkę, dostarczyli ją w pole karne i Pląskowski zdobywa swoją kolejną bramkę.
Gol do szatni. Wszystko zaczęło się od tej straty Biegańskiego. Dobre, teraz świetne, nawet można podanie, powiedzieć podanie Domingueza do Mańki. Ten przerzuca piłkę i jest gol! Rumin to zamyka dwa do dwóch, ależ odpowiedź po tej słabej końcówce piłkarzy G K S-u Tychy, słabej końcówce pierwszej połowy, teraz w drugiej dopiero się zaczęła. czterdziesta siódma minuta i już jest dwa do dwóch.
Atak pozycyjny znakomicie rozprowadzony przez Domingueza prostopadłym podaniem do Kapitalna to była podanie i Mańka świetna taka wcina na dalszy słupek. Tam Rumin domknął tą akcję i nie pozostało mu nic innego, tylko zakończyć to strzałem do nie ma pustej bramki już. Mamy dwa dwa.
No i znowu głową strzela Rumin, ta poprzeczka też obita przez...